Straż Graniczna odkryła kolejny nielegalny podkop na granicy.
Tak.
Tunel zaczynał się na Białorusi i kończył na prywatnej posesji po polskiej stronie.
Tak.
Czy to my jakoś kontrolujemy, panie ministrze?
No tak, no, ten tunel funkcjonował około 24 godzin. Od razu jak zaczął się w nim ruch, systemy, które zostały zainstalowane za naszych rządów na barierze, wyczuły ten ruch. Prowadzone były też prace operacyjne wcześniej.
Ale taki przekop to chyba jest robiony przez kilka dni, albo nawet dłużej.
No, kilkanaście.
I rozumiem, że kto uczestniczy w tym przekopie? Sami migranci czy służby białoruskie?
Nie wiem, jak to wygląda po stronie białoruskiej. Na pewno są to migranci, którzy są nadzorowani przez służby białoruskie. No przecież tam zbliżenie się do tej zapory, do granicy bez zgody służb białoruskich jest niemożliwe. Tylko, panie redaktorze, ja dziękuję za to pytanie, bo wczoraj pojawiły się takie informacje, a to jakaś mysia jama, to nic wielkiego. To żeby wszyscy wiedzieli, to jest prawie ponad 30 metrów przekopu pod ziemią. W najwyższym punkcie ten tunel miał prawie 1,80 m wysokości.
1,80 m?
Prawie to 1,80 m.
To jakiś specjalistyczny sprzęt musiał być wykorzystany.
W najwyższym... Nie, to wszystko było, podobno wszystko było, mówię, nie wiem, bazuję na informacjach od Straży Granicznej. Wszystko było ręcznie kopane.
Czyli kilof, łopata i tak dalej?
Tak, tak, tak domniemuję.
Czy przez ten tunel zdążył ktoś przejść?
Tak, ale z tego co wiem, większość tych osób została już wyłapana.